Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zaczynamy film od, w sumie dzień od odpasu, więc film z odpasu pszczółkami. Jak widzicie, wczoraj został wyrzucony obornik, mają świeżą ściółkę. Pokażę też Wam, jakie do nas dojechały cielaki. Kupiliśmy sobie małe takie, wiecie, na mleko, więc w dalszym filmu też pójdziemy je nakarmić, więc Wam to wszystko pokażę. Ale powiem Wam, mamy początek kwietnia, 2 stopnie zimno, muszę czapkę zimową mieć na sobie. Tak dzisiaj zimno w polu, jesteśmy daleko, jak to mówią, daleko w polu, ponieważ codziennie praktycznie pada. Wczoraj pół dnia padało, dzisiaj bez deszczu w sumie, ale nie pamiętam, kiedy słoneczko było, ciągle pada, mokro, nie mamy nic uprawione. W zeszłym roku o tej porze już mieliśmy zasiane buraki, już pod koniec marca, około 25, jeśli dobrze pamiętam, były siane buraki, a w tym roku na razie nawet nie jest uprawione. Było też już chyba szykowane powoli podsłonecznik, więc to pokazuje, jakie rolnictwo w sumie jest, jakby to powiedzieć, urozmaicone, by się wydawało, że po prostu co siejemy, co roku to samo, bo siejemy, zbieramy, uprawiamy, nawozimy, chronimy i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak to pokazuje strategię, co roku trzeba jakąś inną zakładać. W zeszłym roku sucho, cały marzec bez deszczu praktycznie, a w tym roku znowu deszczowo, że tego deszczu jest, aż już nas powoli zaczyna denerwować ten deszcz, ale no tak jest, nie dogodzimy rolnikowi, jak to mówią, ale ta pogoda też taka skrajności w skrajność, bo w zeszłym roku na przykład sucho, w tym roku znowu za bardzo deszczowo, jakby to nie mogło tak się rozłożyć, ale no, nie my o tym decydujemy, więc jesteśmy daleko w polu. Jeśli chodzi o uprawy i tak dalej, na razie wszystko stoi, mamy tylko zasiany owies, bo tata chciał tam hektar owsa, to udało się tam znaleźć termin to zasiać. Zrobiliśmy też oprysk, dokarmiliśmy też po prostu rzepak z jakimś tam z perytroidą na chowacza, ale tak to poza tym nic nie robimy, opryskiwacz stoi. Buraki też nie wiadomo, kiedy będziemy siać, może mam nadzieję, że uda się znaleźć jakiś termin przed świętami, żeby to zrobić, a jak nie, to jakoś po święta. No i mam nadzieję, że to się w końcu w miarę zrobi ciepło, że po prostu zacznie obsychać i ten, przynajmniej jest wilgoć z jednej strony dobrze, bo nawozy się rozpuszczają, muszę też wysiać drugą dawkę. Nie chcę teraz jechać, bo wczoraj pół dnia padało, dzisiaj niby nie pada, pewnie nie będzie padać, bo jest za zimno, ale nie chcę kolei narobić póki co, więc może pod wieczór, po południu pod wieczór się uda to zrobić. Wysiać tam dużo nie mam, bo niecałe 20 hektarów po 100 kg, więc 2 tony do wysiania i spokój. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie biorę się za odpas, ale to wszystko pokazuje właśnie, że jednak to rolnictwo nie jest takie same co roku.
No to jesteśmy już przy małych. Tutaj będę zaczynał robić odpas. Znaczy się odpajać sobie mlekiem. Tutaj mamy tak, 4 cielaczki i tutaj kolejne 4. Widzicie, one są małe, około 3 tygodni mają. Teraz nie ma tych paszportów, więc takie coś nowego przyjął handlarz i nie było paszportów, tylko wszystko internetowo. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Czy nie będzie tak w przyszłym roku, że jak to się mówi, będą oszustwa, bo tak może być, że kupimy cielaka 4-3 tygodniowego, a będzie po przejściach się okaże, że będzie miał, nie wiem, pół roku albo coś, ale będzie wyglądał nam, może nie na 3-4 tygodniowego, przesada trochę, ale mogą być jakieś oszustwa w przyszłym roku i tutaj się obawiam tego, że bez tych paszportów tak może być. No ale zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Póki co wszystko internetowo, nie trzeba przynajmniej, jak wszystko robimy, pytałem się ostatnio pani w agencji, jak wszystko będę zgłaszać internetowo, to już nie muszę prowadzić tej papierowej księgi, więc to chociaż ten plus, że nie trzeba tutaj i tutaj, a ja wszystko już internetowo zgłaszam, jakieś tam sprzedaże, kupna, padnięcia czy coś, to wszystko przez internet sobie zgłaszam. Więc mamy 8 tutaj byczków, ponieważ tutaj sobie tak wymyśliłem, że będziemy kupować teraz po 8, a żeby było częściej po prostu do sprzedaży w razie jakichś potrzeb finansowych. Są one około 3 tygodni, to już powiedziałem. Wczoraj był weterynarz, znaczy przedwczoraj, bo one już są od czwartku, a w piątek był, więc one już był weterynarz, przebadać je, o tu jeden kaszle coś, był je przebadać, dostały szczepionkę na płuca oraz jakieś witaminy i po miesiącu kazał je powtórzyć. <clears throat> Tutaj są jakby mocniejsze te byczki, a tutaj takie trochę słabsze. Za chwilę będę musiał pozamykać drzwi, bo dzisiaj zimno, więc trochę im wieje. Dostałem też CJ, mleko już też za chwilę dam. Do tego im trochę rzucę siana i tak to wygląda, więc widzicie, 8 byczków nowych. Teraz mamy już w sumie na stanie, jakby to powiedzieć, 41 chyba sztuk, 15, 11, 8 plus 8, 16 plus 15, 23, 44, co ja liczę? Dobrze liczę? Dobra, mniejsza o tym, ale coś ponad 40 sztuk mamy teraz, więc fajnie byłoby tak sprzedawać chociaż 8 sztuk co 4 miesiące, co 4 miesiące, więc No, tak by było najlepiej. Już jestem przy popołudniowym odpasie. Widzicie, słoneczko wyszło. Ładnie świeci tam w oddali, więc ładnie obsycha dzisiaj. Do tego jeszcze wieje wiatr, więc fajnie, idealnie do właśnie obsuszenia trochę tej ziemi, więc jest nadzieja, że poprawi to się wszystko. Ja tutaj nie chcę narzekać też na deszcz, bo nam jest deszcz potrzebny oczywiście, zwłaszcza u nas tutaj w regionie Wielkopolski, ale no wiecie jak to jest, jak za mało niedobrze, jak za dużo to też niedobrze i tak to jest, nie dogodzimy z tą pogodą. Biorę się za popołudniowy, tu mam tylko szybko roboty, bo rozdać siano, kiszonkę i będzie praktycznie po robocie. Mamy godzinę 17, po 17 trochę, więc o tej godzinie dzisiaj trochę późno sobie zrobiłem. No i najdłuższe co to będzie odpajanie cielaków, więc biorę się za robotę. Kiszoneczka ładnie rozrzucona. Siano kiszonka tutaj jest siano kiszonka z lucerny, z koniczyny, bo w zeszłym roku mieliśmy zasianą koniczynkę, około 0,8 hektara. I ten pierwszy pokos taki trochę kurczę, wiecie jak to pierwszy jest trochę z chwastami i ona taka jest trochę wymieszana. Mam nadzieję, że te chwasty mi się nie rozsieją żadne po Po polu później z tego obornika, więc nie wiem, możecie dać znać, czy jest takie niebezpieczeństwo, czy nie. Ale kurczę, fajnie ona wygląda, fajnie się zrobiła. Tutaj słoma jeszcze nie odpakowana, więc lecimy teraz się brać za małe cielaki. Skoczymy jeszcze do jałówek. Jeszcze mnie czeka, jak się pogoda marę zrobi, czyszczenie tego betonu. Jak widzicie, nie mamy wszędzie jednak jeszcze utwardzone i trochę się nazbierało bałaganu, więc będzie po prostu kerszer, trochę jazda i miotła i szypa i będzie trzeba to zrobić. A tutaj mamy jałówki, które już mają podrzucone, a im jeszcze trochę podrzucę. Też obornik został wyrzucony i tak one sobie tutaj ładnie pojadają. Siano kiszonki to samo, to jest ta sama lód z koniczyny. Mieszamy mleko, my używamy Mils. A cielaczki już głodne, jak słyszycie. My tu używamy Milsan od jakiegoś czasu i najbardziej nam się sprawdza przy odchowie. Sobie używam takiego kija do mieszania. Możecie dać znać, jak wy przygotowujecie mleko. Tutaj koty już tutaj też chcą się napić. Samemu to trochę, wiecie, ciężko odpoić 4 jak są. Jak jesteśmy we dwóch z tatą, to szybciej to idzie, ale mamy taką umowę po prostu, że z niedzielami, a dzisiaj jest niedziela, robię albo ja, albo tata, tak się wymieniamy. W tygodniu też różnie to bywa. Tak więc jakoś sobie dajemy radę. Najgorszy jest ten pierwszy okres, później już to pójdzie. Jak nauczymy też się pić z tego wiadra, to już zdecydowanie lepiej będzie. O, sobie piję ładnie. O, widzicie. Mamy skończony odpas. Musli dostały. Powiem wam, że ten byczek mi się tutaj nie podoba. Weterynarz był, zbadał i niby jest niby ok, ale on tak oddycha jakby przez nos. Słychać normalnie i jak żuje jakieś sianko, coś, to cały czas ośliniony jest, więc nie wiem, coś nie będziemy. Jest na bacznej obserwacji, coś będzie się dziać, to dzwonimy do weterynarza. Pierwszy raz taki przypadek, szczerze wam powiem, nie wiem, czy jutro już nie zadzwonię, sobie podjął zobaczyć, co jest. Możecie dać znać, jeśli wy coś tam też mieliście taki przypadek, coś takiego, bo my pierwszy raz się spotykamy. Zeszło mi około godziny popołudniowy odpas, trochę dłużej niż to powinno być normalnie, bo mamy tutaj te małe do odpojenia, tak to z pół godziny schodzi zawsze po dorzucanie siano kiszonki i koniec. Ale tutaj sam też robię, więc, ale to jak wiecie, każdemu się jakiś dzień wolnego należy. Takie wiecie, że niby to nie jest dużo pracy przy tym i tak dalej, ale jednak no, nie ma to jak Cały dzień tak bez żadnej roboty, to każdemu zawsze się coś takiego należy, zwłaszcza w gospodarstwie, żeby po prostu żeby odpocząć. Jak za dużo już się robi, to też człowiek dostaje trochę na głowę. Ja tak mam bodajże, więc czasami odskocznia jest jakaś potrzebna. Lecę jeszcze obejść tamte byki, pozobaczyć, pozamykać wszystko, zobaczyć, czy nigdzie się nie pogubiły i tak dalej. Te tutaj są widać grupą mocniejszą, ładnie wody piją. Całe korytko już wypiją, muszę im dolać. Te trochę słabiej, mam nadzieję, że się w końcu nauczą i zobaczą, gdzie to wszystko jest. Trochę taki okres tygodniowy, dwutygodniowy nawet będzie taki przejściowy, najgorszy, ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok z nimi. Tutaj wszystko ok, jeszcze im trochę popodrzucam, bo dałem im, wiecie, takie za mało troszkę, trochę im popodrzucam i będziemy kończyć. Furtki pozamykane, żadne się nie wymieszały i wszystko ok. Tak na koniec filmu powiem Wam, że bardzo się cieszę, że słoneczko wychodzi. Ja mam tak, że jak za dużo pada deszcz, są takie pochmurne dni bez słońca, mniej mi się chce robić, a jak słoneczko wyjdzie, to od razu taka nadzieja, tak lepiej do pracy oczywiście, więcej chce się zrobić, różnych rodzajów pomysłów realizować i tak dalej, więc słońce na mnie ma dobry, bardzo dobry wpływ, jak to pewnie na większość ludzi. Więc niech świeci jak najdłużej. Jutro sobie pojadę z nawozem. Patrzyłem na pogodę, nie zapowiadają żadnych opadów. Jeszcze dzisiaj w nocy ma przymarznąć trochę, więc sobie jutro wysieję ten nawóz. Dzisiaj jeszcze byliśmy tak na polu, spojrzę, to gdzieniegdzie stoi woda w koleinach, więc mam nadzieję, że do jutra chociaż się trochę to uspokoi i będzie można sobie wysiać tą drugą dawkę i zakończyć nawożenie zboża w końcu i brać się za buraki. W tym tydzień niby ma być taki bez przesiętami, bezdeszczowy. Z tego co widziałem, wszystko może się zmienić, wiadomo, ale tu możecie zobaczyć za mną, jakie mamy błoto. Chciałem już z tego błota wyjść, ale jednak jeszcze jest. Więc no, to wszystko na tym filmie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, komentowania oraz lajkowania filmów. Na razie.